Jedno przęsło to trzy elementy. Proszę powiedzieć, za pomocą czego te trzy elementy są z sobą złączone?
Te elementy na terenie już Torunia łączyliśmy pierwsze trzy elementy bodajże, łączyliśmy to na barkach. Było to łączone na wodzie, na barkach było zsuwane do siebie i spawane. Teraz jest platforma przygotowana, przeładowywane są z barek te elementy na platformę i na platformie łączone. W zasadzie przy pomocy jednego żurawia samojezdnego jest przeładowywane i resztę ściągaczami ściągane do siebie te elementy.
Sam proces przenoszenia tych przęseł na barkę jest też dosyć ciekawy.
Tak, to potężny dźwig, 500-tonowy Herkules stoi i to przeładowuje, bo takie przęsło 75-80 ton jedno waży. On to podejmuje z barki i przeładowuje na tą platformę.
Przygotowanie takiego jednego elementu przęsła ile czasu zajmuje?
Od cięcia detali do takiego wysyłkowego wysłania po malowaniu około 4 tygodni. Pierwszy etap to w ogóle cięcie detali. Po cięciu detali jest składanie i spawanie sekcji płaskich. Każdy element wysyłkowy składa się z 9 mniejszych elementów z sekcji płaskich. Na hali robiliśmy 4 styki i 4 styki na dworzu w stołach montażowych. Później po wykonaniu styków elementu wysyłkowego robiliśmy próbny montaż z tyłu za namiotem. Po tym próbnym montażu każdy element wysyłkowy przechodził przez ciąg antykorozji. Ten ciąg antykorozyjny składa się z 3 etapów. Pierwszy to jest czyszczenie strumieniowo-ścierne, drugi metalizacja, trzeci malowanie. I to praktycznie po takim cyklu wyjeżdża gotowy element wysyłkowy.
Po pomalowaniu elementy czekają na załadunek na barkę.
Dokładnie. Wyciągamy je z namiotu, czekają na załadunek. Ładujemy każdy element na barkę, każdy element na swoją barkę. Odbywa to się za pomocą 4 żurawi samojezdnych. I 3 takie barki ładujemy w ciągu półtora dnia, zwodujemy barki z powrotem i płynie to do Torunia w miejsce scalania.
I w Toruniu jest scalane już na barkach.
W Toruniu pierwsze elementy były scalane na barkach, teraz po podwieszeniu łuków zwolniły się doki, w dokach są przygotowane platformy, przeładunek tych elementów na platformę i scalane jest to na platformach.
Przeprowadzane są pomiary geodezyjne.
Tak, wszystkie wymiary, szerokości, długości, niwelacje, wszystko jest zmierzone z dokładnością do 8 mm i przez uprawnionych geodetów.
Proszę powiedzieć, ile ton drutu spawalniczego wykorzystaliście na budowę całej jezdni?
Około 60 ton, czyli 60 tysięcy kilogramów drutu spawalniczego.
W przeliczeniu na kilometry będzie to?
No gdybyśmy ten cały drut rozwinęli i w linii prostej wyciągnęli, około 9 tysięcy kilometrów, czyli z Płocka do Tokio.
Budowa toruńskiego mostu tutaj, w Płockiej Stoczni, robi ogromne wrażenie. Dużo ludzkiej pracy, dużo wykorzystanych materiałów, ale czas wracać już do Torunia.